Erupcja powoli staje się jednym z najlepszych perków dla killera. Hej, cześć, dzień dobry, ja jestem Dusia i w dzisiejszym odcinku przyjrzymy się trochę historii erupcji i porozmawiamy sobie, jak stała się najlepszym perkiem. Update 5.0.0. Cofnijmy się 2 lata wstecz, kiedy w update'cie 5.0.0 erupcja została wprowadzona do gry wraz z nowym killerem Nemesisem. Erupcja jest jednym z teachable perków tego killera, który można odblokować, prestiżując Nemesisa. Na samym początku erupcja uznawana była za jeden z najgorszych perków na regres generatorów, jakie są dostępne. W tamtym momencie najlepszym z nich był Hex Ruina. W PTB wersji 5.0.0, która była pierwszym naszym zetknięciem z tym perkiem, jego czas odnowiania się był aż o 3 razy dłuższy niż to, co jest aktualnie, i efekt statusu skrępowania trwał o 2 sekundy mniej. Update 5.4.0. Kilka miesięcy później w aktualizacji 5.4.0 pojawił się nowy perk Hak Plagi Rezonans Bólu wraz z nowym killerem, jakim jest Artystka. Stał się wtedy najlepszym perkiem pod regres generatorów w całej grze. Wtedy Erupcja, rywalizując już z Ruiną i nowo dodanym hakiem plagi, stała się bardzo niszowym perkiem i prawie w ogóle nie był używany przez graczy. Update 6.1.0. W późniejszym czasie sytuacja zaczęła się naprawdę drastycznie zmieniać w związku z aktualizacją Erupcji w wersji 6.1.0. W tym jakże pamiętnym reworku wielu perków, Erupcja została natychmiast uznana za jeden z najlepszych perków pod regres generatorów, ponieważ sam perk otrzymał dwa wzmocnienia, prawie podwajając eksplozję i wydłużając czas skrępowania o prawie 10 sekund. W stosunku do innych perków związanych z regresją, takich jak Ruina, która nie jest już warta swojej uwagi czy używania. Erupcja wydawała się teraz bardzo przyzwoitą opcją na regres i naprawdę była warta używania jej. Wzmocnienia jednak na tym nie ustały. W wersji 6.1.0 Erupcja otrzymała również wzmocnienia wraz z kilkoma innymi akcjami. Kopanie generatora otrzymało dwa buffy. Po kopnięciu generator natychmiast spowodował 2,5% premię do regresji, której nie było przedtem. Dodatkowo czas na kopnięcie gena został skrócony do 1,8 sekundy zamiast 2 sekund. To wzmocnienie zachęciło zabójców do faktycznego kopania generatorów oraz wywoływaniu erupcji, która dawała zabójcy potężne wzmocnienia. Update 6.4.0. Miesiące mijały, a w PTB 6.4.0 erupcja otrzymała lekkie wzmocnienie, które nie zostało ogłoszone nigdzie w patch notes, z wyjątkiem jedynej linijki w sekcji o naprawieniu błędów, która mówi, że usterka w erupcji została naprawiona i powinna rozpocząć regresję natychmiast po początkowym wybuchu. Przed tym PTB po eksplozji nie było regresji generatora, ale po tym PTB to już się zmieniło. Skoro nie można zatrzymać wtedy regresji przez 25 sekund na poziomie trzecim, więc nie można pracować nad genem i ocalali, którzy przez te 25 sekund nie dotykali go, otrzymywali dodatkową regresję minus 6,25% generatora. Statystyki regresji. Teraz w swoim obecnym stanie od czasu wzmocnienia w wersji 6.4.0 powiem Wam, ile faktycznie erupcja daje nam regresu generatora. Za każde kopnięcie generator traci 2,5% progresu, do tego 10% postępu odbierze Ci erupcja, dodatkowo tracisz 6,25% przez efekt skrępowania, podczas którego ocalały nie może dotknąć generatora. Daje nam to w sumie minus 18,75% na każdy generator.
Patrząc na całkowitą ilość czasu, którą tracisz na generator, każdy procent równa się jednej sekundzie czasu naprawy generatora, co daje nam 18,75 sekundy oprócz 25 sekund, gdy jesteś skrępowany i nie możesz pracować nad tym generatorem. Co to oznacza? A to, że tracisz łącznie 43,75 sekundy na generator. Jest to naprawdę szalone, biorąc pod uwagę fakt, że ten perk ma tylko 30 sekund cooldownu na odnowienie się i dotyczy każdego generatora, który skopie zabójca. Dlaczego erupcja jest taka mocna? Kiedy powalisz ocalałego, kopnięty generator wybuchnie i otrzyma regresję, a ocalały przy nim pracujący otrzyma efekt skrępowania. Jest on znacznie silniejszy, niż może się wydawać, ponieważ oznacza to, że nie tylko nie możesz w ogóle pracować nad genami, ale nie możesz wykonywać też akcji z innymi rzeczami oraz leczyć innych ocalałych aż przez 25 sekund. Jest to naprawdę długi czas, kiedy każda sekunda liczy się do celu. Jeżeli ocalały pracuje nad generatorem, podczas jego eksplozji krzyczy i ujawnia swoją lokalizację, co również powoduje erupcja. Zabójca dzięki temu perkowi wie, gdzie są ocalali i nad jakimi generatorami pracują. Często zapomina się, że jest to bardzo silne przeciwko pojedynczym ocalałym, ponieważ kiedy grasz solo, po prostu chodzisz po mapie i pracujesz nad własnymi kilkoma generatorami. W przypadku, kiedy killer uderzy wszystkie generatory, oznacza to, że wszystkie będą robione wolniej. Kilka generatorów będzie miało mały postęp, co jest dokładnie tym, do czego służy właśnie erupcja. Perki, które również skupiają się na kopaniu generatorów i super łączą się z erupcją, to chociażby Scourge Hook, Pain Resonance, Jolt, Pop Goes the Weasel, Nowhere to Hide, Call of Brine czy Overcharge. Przyszłość erupcji. Więc teraz wiesz, jak erupcja stała się po cichu nie tylko najlepszym perkiem na regresję, ale także najlepszą umiejętnością dla killera w grze. Ma zdecydowanie największy potencjał ze wszystkich perków killerów w Dead by Daylight. Na fakt, że ma tak krótki czas odnowienia i może zastosować ogromną regresję do wszystkich generatorów na całej mapie. Oczywiste jest dla mnie, że w przyszłości erupcja zdecydowanie potrzebuje nerfa, ponieważ jest bardzo uciążliwa i niezwykle trudna do skontrowania po stronie ocalałego. Delikatną informację na temat nerfa erupcji dostaliśmy w ostatnim developer update'cie od Behavior. Tak naprawdę jedyną kontrą, jaką możesz mieć na tego perka, jest niepracowanie nad genem, kiedy erupcja ma wysadzić generator, ale próba przewidzenia tego jest bardzo trudna, gdy ocalały jest w pogoni. Przewidywanie tego i puszczanie gena, zanim wybuchnie, powoduje, że ocalali bardzo boją się pracować nad generatorami, gdy tylko ktoś jest w pościgu z zabójcą. Sprawia, że jest to korzystne dla killera, ponieważ wtedy ocalali nie pracują nad genami. Gdyby to ode mnie zależało, wydłużyłabym czas odnawiania tego perka chociażby do 60 sekund lub cofnęłabym to ulepszenie z wersji 6.4.0, co sprawiłoby, że w generatorze nie cofa się regres. Dajcie koniecznie znać, co wy myślicie na temat tego perka. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, napiszcie w komentarzu erupcja. Zapraszam Was na mojego Discorda, jeżeli chcecie być na bieżąco z nowinkami ze świata DBD, moimi filmami, streamami lub po prostu szukacie kompanów do grania. Ja Wam ślicznie dziękuję za uwagę i do usłyszenia. Cześć!